Widzowie, dzisiaj sobie kupujemy nowego zadymiarza Kiełka na moje konto w Brawl Starsie, więc zostawcie łapeczkę w górę. Dzisiaj będziemy sobie nim troszeczkę grali, a wy nie zapomnijcie dać subika i lajka, więc uwaga, kupujemy trzy, dwa, jeden, jest łapka w górę, zaczynamy, cyk, o, odblokowywanie nowego zadymiarza na konto Kiełka. Spoko zadymiarz, się tak zdaje. Teraz będziemy odblokowywać legendarnego zadymiarza. A tutaj mamy Amber, Sandy, Meg czy Chester. Ogólnie jestem bardzo fajny, więc wybieramy, yy, uwaga, może wybieramy na swoje konto. No Meg w sumie. Spoko zadymiarz. Niedługo będę już miał wszystkie na maksa, ale tutaj nowy zadymiarz Kiełek na moim koncie. Ulepszajmy sobie troszeczkę Kiełka. W sumie powiedzmy, że tyle szczerze, że mamy już do niego tyka, od razu do niego kupujemy skina, bo chciałem, strasznie chciałem, chciałem, chciałem i mamy jeszcze jedno przybranie do Kiełka, plażowy Kiełek, spoko. Powiedzmy szczerze, że bardzo mnie cieszy ten zadymiarz. Zbierałem na niego długo bardzo, więc od razu sobie go zakładamy. Kiełek, wow. Zadymiarz, okej. Dzisiaj będziemy sobie go, moi drodzy, testować, ale pierw to zacznijmy od modelowej rundki, rundce na mapie solo, bo ogólnie bardzo chciałem odblokować Kiełka i ja w ogóle na niego zbierałem długo bardzo, więc nie wiem, czy to pójdzie, ale na pewno się uda one-shotować rundkę pierwszą Kiełkiem. W ogóle nie wiem, jak, jak nim się gra. Wow, o, o, co on strzela takimi, takimi jakby kwiatami, armatami, co to jest za strzał, no ale niech będzie, powiedzmy, że fajnie, fajnie. Cyk, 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 ale tu strzela szybko. O nie, tu sam jakiś taki ziomek jest, a! Muszę go rozwalić. To nie jest, to jest, to jest, to nie jest bot. Chyba ma prawdziwy gracz. Rozwali, musimy go rozwalić, widzowie. O, za mną idzie! Papa, kupu, bo on mnie chyba chce pokonać, moi drodzy. Ja na to nie pozwolę. Blokujemy mu przejście. On za mną idzie, widzowie, ciągle. Ten ziomek nie chce mnie w ogóle atakować, tylko on za mną idzie. Ale to jest beczka. O nie! Nie strzelaj. Ło! Cyk. Cyk, zablokowałem mu przejście.
Nie zabiję, nie. No nie, pokonał mnie. Ale czemu on taki w ogóle strzela takimi kwiatami jakby strzela? Co to za ult? Co to w ogóle jest? Ale spoko zadymiarz moim zdaniem. Dostałem takie szmoneczki tutaj na swoje konto. No dobra, to lecimy z następną rundką kiełkiem, tylko sobie tutaj troszeczkę patrzę. Mam już dziesięć mityków, czy jedenaście mityków i już mi niewiele brakuje tych skinów do końca, więc mi się zdaje, że to mi się uda dzisiaj jakąś rangę na kiełku. Może, może dwunastą, może dziewiątą rangę na kiełku. Spoko jest zadymiarz, ale taki, tak troszeczkę dziwnie strzela takimi kwiatkami, jakby to te kwiatki się odbijają. Ult zablokowuje przejście graczom. No ale spoko zadymiarz mi się zdaje. Okej, tu jakiś El Primo. Tylko sobie zaraz rozstrzelimy. Cyk, cyk, cyk. Ale ten El Primo. Czy w ogóle jeszcze nie zrobiłem killa kiełkiem, więc muszę zająć któreś miejsce. Teraz proszę, proszę winka chcę. Ten, on za mną idzie, ten El Primo. Jak on za mną idzie, to sobie mu temu blokuje przejście. Co cwaniaczek idzie do mnie. Zablokowałem mu przejście. Nie chcę lepiej ucieka. A! Tu po prostu ciągle za mną idzie. O nie, czemu on w ogóle ciągle za mną idzie w ogóle? Czemu tak te kwiaty tak strzelają? Kurczę, go na, sam, na razie sam, cały czas trafiam. Edgar Pospolity tu jest. O dobra, El Primo go rozwalił. Tam jest jakiś Colt. Sobie go... Kill! Mam kiełk, mam kiełk. Ale ja to... Musi być tutaj teraz winek. Musi być winek. Musi być... No nie, strzeliła we mnie ra. Ej, to! Jest. Ej, co to ma być? Ale... Nie no, spoko moim zdaniem zadymiarz, tylko... Jak strzela. Dziwnie. Ale sobie możemy go może... Ustawmy sobie go widzowie na profilowy kiełka. Bo w sumie spoko zadymiarz. Więc lecimy dalej z rundką trzecią, tylko sobie wybiorę inne arenki. Cyk, cyk, cyk. Okej, więc wybieramy sobie na razie mapkę. No dobra, nick będzie, może sobie wybierzemy knockoutcik, mi się to tak staje. Knockout, spoko, mapka mi się zdaje na walkę tym kiełkiem. Więc zobaczymy, czy teraz nam się uda wygrać rundkę następną. Uwaga, lecimy, lecimy, nie śpimy. Okej. Kolejna rundka kiełkiem, to już jest trzecia runda, więc na, na pewno mi się uda wygrać, może spróbujemy.
Nani, tam jest jakiś Nani, którego sobie zaraz odstrzelimy. O nie, pokonali mi. Ło, zabiłem! Co jest? A nie, aż, aż, aż tu jest. Skierowałem przejście temu ziomkowi. Jest! Pokonałem! Lecimy dalej z drugą dogrywką. Gdzie ja w ogóle idę? Jakieś kamienie. Strzelamy w nich wszyscy. Hop, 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 hop. Nie. Ej, ale teraz będziemy mieli pierwsze miejsce, tak? Tak! Wygraliśmy. Okej, spoko, nie chcę się oglądać. Ja miałem gwiazd, Maciek gwiazdę gry. Ja ci gwizdnę, miałem najwięcej kilku. Oho, oho, spoko. O! Okej, to jest mityczny! O! A, pięćset monet, no nie. Ale spoko, mi też pasuje to. Mityczny Star Drop. Jeszcze do tego na dodatek. Mityczny Star Drop, no mi się wydaje, że to jest najgorszy drop na świecie. No bo to jest taki... To czasem wypadają skórki, ale takie sobie. No bo zobaczcie, przecież też przed chwilą mi wypadły jakieś monety mi wypadły, widzowie. Widzieliście? To przecież to sami mogliście zobaczyć. Ale sobie dostaliśmy dużo monet, no to sobie lecimy troszeczkę jeszcze kiełka. Okej. Więc mamy jeszcze... Mamy jeszcze w ogóle jedno przesłanie do kiełka. I bardzo się cieszę, że odblokowałem kiełka. Mimo to takim sobie zadymiarzem, ale też to wszystkim gra. Moim zdaniem teraz sobie zagramy w mapkę jaką tam, może zbiory klejnotów. To niech będzie z przyjacielem, że się gra z, z przyjacielem jest spoko granie, ja w ogóle nie wnikam z kolegą, jest dobre, nie fajne granie, fajne jest. Lecimy z kolejną dogryweczką. Flower, dobra, lecimy, cyk, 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 cyk. Okej. Okay. A tam są też ludzie. Też Rosa i Colt. Się wydaje, że to się uda. Jest! Jest, jest. Cztery pary. Czy nie mogę przez to przejść? Halo! Mogę przez to przejść. O co chodzi? Jakie są? Ale czemu? Można przejść przez to? Okej. O nie, jakiś misiu. Tutaj nity? Tutaj nity, misiu. O nie, on zginie. Kolega. Ma sto tysięcy H P ten misiu. Ma siedem power cubesów. Nie, tam jest jakiś te... Jakiś ziomek. Aha! Zabili się nawzajem, okej. Lecimy jeszcze raz. Jednym kiełkiem.
Bo w sumie spoko jest ten zadymiarz. Lecimy jeszcze raz. Okej. Teraz są jacyś jeszcze jakieś, jacyś jeszcze co tutaj mapa, lubię na mapce. W sumie spoko. Lecimy. Hop, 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 hop. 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 Troszeczkę sobie bardziej ściszę. Zablokowałem przejście. To, to, hop, hop, hop. Mogła... Jest, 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 jest. Lecimy. Sześć power cube'ów. Zbieraj te power cube'y. Zabijaj, zabiję się. Jest! Ale po co była ta rundka na Night? O co chodzi? Czego to jakieś puste rundki dostaję? Kiełek to spoko postać moim zdaniem. Na początku była taka średnia. No ale teraz to wygląda to na spoko postać. Okej, czyli po polsku to znaczy, że kocham ser. W ogóle to jest... Nie, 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 nie. Ok, nie. Nie zgi... Nie zginęłem. Tam jest... Nie, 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 jeszcze jedna para. Pokonaj ich, pokonam ich, pokonam. Jest! Dwóch naraz pokonałem. Lecimy. Wielkie starcie. Dobra, lecimy dalej. siedem power cube'ów. Nie potrzebujemy to. Potrzebujemy winka. Dawaj, dziewiąty. Dziewięć power cubesów! Tam jest! Gagatek, ukrywa się. Let's go, widzowie, kolejny winek kiełkiem, ale dobrze to zadymiarz jest bardzo. Bardzo dobry zadymiarz. Jeszcze, jeszcze raz gramy. Zaakceptuj, kruczek, zaakceptuj. Ja bardzo potrzebuję zaakceptowanie. Widzimy się zaraz. Dobra, lecimy z kolejną dogryweczką z kiełkiem. Ogólnie to jest bardzo spoko zadymiarz. Ja nawet nie wiem, jak nim się ładnie gra jeszcze, ale wiem, że on strzela. Trochę odbijają kule od niego, te trochę jakieś strzały jednego już odbijają. Pokonajmy tego Groma jeszcze, to będzie już cztery pary. Cyk, pokonany, tyś. Widziałem, mówiłem, tam jest jakiś Draco ze strony. O, cztery pary. Trzy pary, nie! Pokonaj tego Draco, jest! Draco, Draco i Draco. Lecimy dalej. Strzelec, strzelec, strzelec. Idziemy po innych. O nie, jakie warcie.
O nie, pokonała mnie! Szybko, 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 daj sobie radę, daj sobie radę, daj sobie radę. Ja. Proszę, daj sobie z nim radę. Uciekaj! Uciekaj, uciekaj, szybko! Dobra, raz się, raz się. Musimy go pokonać. Let's go! Jeszcze raz! Ej, to jest spoko, za to zadymiasz. Nie wiem. Kam. Za chwilę będę miał już dziewiątą rangę na kiełku, więc to jest bardzo fajne, że będziemy mieć za chwilę dziewiątą rangę na kiełku. Ale spoko. Lecimy z kolejną dogrywką. Ogólnie się bardzo cieszę. Chciałem tego zadymiarza, bo jego chciałem. O nie, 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 bij Colette, bij Colette. Bij Colette. Bij Colette pokonała mojego kumpla. Ale ona mnie rozwali na hita, ta Bea mnie rozwala. Co tak się dzieje? Cztery pary zostały. No to let's go. W krzakach ktoś jest. Wiem, że tam jesteś w tych krzakach. Poddaj się. Już ucieczki, lamusie. No. Wielkie żarcie. Jakiś jesteś jakiś Gale. Nie, ja mogę Max. Winek. Hurra! Winek, cieszę się bardzo. To dobra już. Yy, yy, bardzo rzadki, no nie. sześćdziesiąt dziewięć pucharków. No i dziewięćset. Mm. Spoko, zadymiarz. Moim zdaniem kiełek. Ale dobra, to by było na tyle z tego odcinka. Zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję, bo lecimy do trzech tysięcy. Widzimy się w następnym odcinku. Siema. Psiu.